Witam kochani, trzeci dzień, trzeci dzień, nie, trzeci filmik, <laughs> trzeci dzień mojego życia w Eileen w Irlandii. No, moje życie w Irlandii się zaczęło wcześniej, ale e, powiedzmy, że trzeci dzień. I dzisiaj, no dzisiaj spokojnie, na razie. W ostatnim filmiku, który nagla-, nagrałam, moja przyjaciółka stwierdziła, że za mało mówię o opiece nad osobami starszymi. No tu akurat y, mógłby ktoś powiedzieć, że jestem na wakacjach, a nie na, w pracy, nie, nie pokazuję, jak, jak się opiekuję. No bo po prostu ja nie mam co pokazać teoretycznie. Ja nie będę pokazywała, że z babcią idę do ubikacji, czy na okrągło, że jej tabletki daję, albo co na obiad i śniadanie jemy. No także no ja nie mam co pokazać tutaj. A po drugie troszeczkę by było mi niezręcznie, żeby tą babcię pokazywać taką schorowaną, jak z nią spaceruję po, po podwórku i, i, i tam, nie wiem, podtrzymuję ją, żeby nie upadła, czy jak siedzimy na fotelu. No bo to, to jest takie standardowe, rutynowe zajęcie, które każda opiekunka robi w większym, mniejszym stopniu. Niektóre mają więcej pracy, niektóre mają mniej, tak jak ja. Dlatego ja chcę w tych filmikach pokazać, dlaczego ja się zajmuję różnymi rzeczami, a nie tylko właśnie siedzę i książkę czytam, czy krzyżówkę rozwiązuję w wolnych chwilach. Bo y, wiem, jak to było, jak pierwszy raz wyjechałam do Stanów. Y, zarabiałam pieniądze i byłam tak szczęśliwa. Y, moje życie poprzednie było na kredyty i miałam bardzo dużo y, rat do spłacania za samochód, za laptopa, za inne rzeczy, więc moje życie było na kredyt i nagle wyjechałam do Stanów i zarobiłam tyle, że czułam się tak, jakbym była niezależnie finansowa. Wysyłałam paczki, zakup-, no, znaczy się kupowałam na Allegro różne rodzaje prezenty dla dzieci. Byłam tak szczęśliwa, że mogę wszystkich uszczęśliwić. Ale przyjeżdżając do Polski, zatykałam wszystkie dziury pieniędzmi i po tygodniu dwóch już nie było pieniędzy. I znowu człowiek myślał, co by tu zrobić, żeby znowu zarobić. No bo to, co się miało, no to niestety już poszło. No i znowu się po czasie, znowu ja wyjechałam do Stanów, bo nie mogłam być tam non-stop, więc musiałam znowu wyjechać. I znowu zarobiłam pieniądze, przyjechałam, kupiłam samochód, kupiłam inne rzeczy. No i znowu byłam bez pieniędzy. I to takie było, zmuszało mnie non-stop wyjeżdżać albo szukać pracy w Polsce, przynajmniej na ten okres między jednym wyjazdem a drugim. No, mam takie szczęście, że praca mnie bardzo kocha i y, miałam takie szczęście, że przez rok między jednym wyjazdem a drugim pracowałam y, u poprzedniego pracodawcy I dlatego mogłam normalnie żyć w jakimś tam stopniu, ale nie było to życie i no po prostu taka rutyna, no. Człowiek od rana do wieczora coś tam się zajmował. Przy trzecim wyjeździe babcia zmarła i jak to mówią, praca zmarła, trzeba szukać drugiej. No tak nieładnie, kiedyś właśnie tak przeczytałam, że no praca zmarła, nie kobieta, nie osoba, tylko praca. Ale tak właśnie wygląda, że osoby, które wyjeżdżają do opieki, pracują do pewnego momentu, dopóki ta osoba żyje, a jak potem się traci, no to już nie wiadomo potem co dalej, a każdy wie, że jeśli nie będzie pracował, no to, to się skończy to źródło dochodu i będzie musiał żyć z tego, co ma. A skoro wyjeżdża, to znaczy się, że ten, te źródło dochodu było za małe, bo on dlatego pojechał do pracy, bo mu było mało. A ja właśnie nie chcę pracować przez kolejne dziesięć lat, bo moją pasją są podróże, więc kiedy mam podróżować? Jak już będę, nie wiem, miała osiemdziesiąt lat i nie będę miała zdrowia, no to gdzie po, po, pojadę? Chyba do sanatorium do Wisły. No bo gdzie? Dlatego chcę Wam pokazać, w jaki sposób ja sobie zabezpieczam życie. Chcę zabezpieczyć się, w jaki sposób ja inwestuję moje zarobione pieniądze. Nie wydaję ich na prezenty już teraz, tylko po prostu myślę o swojej przyszłości, bo jestem coraz starsza, już nie będę młodsza, ino starsza. Nie chcę, żeby moje dzieci potem, gdy przyjdzie, bo nie chcę, żeby przyszła choroba jakaś starsza i będą musiały dzieci się mną opiekować i może im zabraknąć moich pieniędzy na moim koncie, które przychodzi ze zusu i, i będą miały trudno, żeby nawet wynająć jakąś opiekunkę na dwie trzy godziny, żeby się mną opiekowały, żeby one mogli oddychnąć. Bo ja wiem, jaka to jest ciężka praca przy starszych osobach i dlatego różnymi, w różny sposób próbuję zabezpieczyć sobie właśnie przyszłość, inwestując w różne programy. No i oczywiście w program, który pozwoli mi podróżować, to jest jeden z tych programów. Więc stopniowo będę pokazywała, w jaki sposób ja inwestuję. Uczę się języka angielskiego nie dlatego, że chcę wyjeżdżać i kolejną pracę szukać później, albo żeby mi było łatwiej znaleźć kolejną pracę, bo to nie o to chodzi. Jeśli ja chcę podróżować, muszę umieć przynajmniej y, jakiś język, który pozwoli mi w swobodny sposób się o cokolwiek zapytać, nie wiem, gdzie jest poczta, gdzie jest toaleta, no nie wiem, różne, gdzie, czy gdzie hotel, jak do taksówki dojść. Takie podstawowe rzeczy, żeby umieć sobie samemu dawać radę, a nie szukać potem właśnie wymówki, że ja nie mogę jechać za granicę, bo ja nie znam języka. Ja chcę podróżować, a jeśli chcę podróżować, to muszę umieć język i o to chodzi. Dlatego uczę się tego języka. Nie biorę lekcji prywatnych, ani online, bo wiem, że tutaj mi akurat czas może na to nie pozwolić, żebym ja mogła w danej godzinie być na jakimś tam kursie online. Wykupiłam sobie jedną i musiałam zrezygnować. Dobrze, że szło zrezygnować, że poszli mi na rękę i mogłam zrezygnować, ale przez jakiś miesiąc, kilka miesięcy wpłacałam i nic nie mogłam zrobić, bo tu raz, że słaby internet, a drugie nie miałam na to czasu. Dlatego wolę się sama uczyć wtedy, kiedy mam właśnie czas. A w międzyczasie właśnie inwestuję w inne programy, nie, nie wiadomo ile, bo to też nie o to chodzi, żeby wpadać w dziesięć albo i więcej w różne, bo kiedyś tak robiłam i więcej traciłam niż zyskałam, ale mieć przynajmniej jeden czy dwa programy, które, gdzie można zainwestować i za dwa trzy lata z tego mieć jakiś zysk. No a w podróże inwestuję, tam właśnie się zajmuję marketingiem sieciowym, pracuję online, biorę różne szkolenia, żebym właśnie mogła zbudować sobie dość super team i myślę, że, że właśnie innym osobom, które wyjeżdżają dzisiaj za granicę, uświadomić, że to są, że te pieniądze, które zarabiają, to one się uzależniają od pracy, od tych pieniędzy, bo któregoś dnia nie będą mogły wyjechać. I co w ten czas? Co w ten czas? Braknie tego źródła dochodu i co dalej? Skoro dzisiaj nie, nie stać się, żebyś mogła siedzieć w domu, to potem co będziesz robiła, jak nie będziesz mogła wyjeżdżać? Więc zadbaj o swoją przyszłość, rób coś, żebyś po prostu nie musiała przez dziesięć kolejnych lat wyjeżdżać tylko dlatego, bo, bo cię nie stać, nie wiem, na leki, czy na jakieś rehabilitacje, czy jeszcze nie wiadomo na co. Lepiej zadbać już teraz, zanim jeszcze masz zdrowie, dopóki jeszcze masz z czego zainwestować gdziekolwiek, pewne programy, niż później, jak już nie będziesz miała pieniędzy, jak już potem właśnie nie będzie zdrowia na wyjazdy. I to wszystko. Więc jak chcesz wiedzieć, w jaki sposób ja sobie zabezpieczam przyszłość, oglądaj dalej filmiki. Nie będę pokazywała w jednym filmiku wszystko, bo nie da się, żeby wszystko, a zresztą ja mam trzysta sześćdziesiąt pięć dni na to, żeby pokazać Wam po kolei, jak ja realizuję swoje marzenia, swoje plany i jaki cel sobie postawiłam, do w jakim czasie właśnie ten cel osiągnę. No i kochani, zakończyłam pracę, ale nie zakończyłam jeszcze dnia.
No to na razie.
Jak wiecie, już wspominałam, że pracuję online, buduję zespół podróżników, bo to jest, buduję zespół podróżników, bo to jest moja pasja i wszystkich, którzy kochają podróże, zachęcam do wstąpienia do klubu podróżników. I właśnie za chwilę mamy szkolenie, na którym się uczymy, jak zapraszać osoby do klubu, jak korzystać z narzędzi różnego typu. No i dzisiaj między innymi będziemy planować swój, swoje pierwsze wakacje klubowe. Więc Was dzisiaj już żegnam tym akcentem i zapraszam jutro. Jutro będzie kolejny filmik. Dzisiaj to już koniec na dzień dzisiejszy i życzę miłego oglądania. Jeśli ktoś ma jakieś pytania czy zastrzeżenia co do filmiku, proszę o komentarze, proszę o łapkę w górę, łapkę w dół, <laughs> jak to woli. Jeśli w dół, to proszę napisać dlaczego, o subskrypcję mojego kanału. I tym akcentem chcę powiedzieć dziękuję bardzo za wszystko, za wszystkie komentarze, za subskrypcję i zachęcam do oglądania kolejnych filmików.